Jak pewnie wiecie, Tack Shooter jest jedną z moich ulubionych wieżyczek w Bloons Tower Defense Battles i lubię, jak po prostu te pociski się rozbryzgują na każdą stronę, albo bardziej lecą na każdą stronę, nieważne. A co by się stało, gdyby każda małpka strzelała jak Tack Shooter? Także dzisiaj w tym odcinku właśnie coś takiego będę chciał zrobić. Mam nadzieję, że mm, wam się to spodoba. I tak, każda małpka, z tego co sprawdzałem, będzie po prostu strzelała na każdą stronę. Będzie to dziwnie oczywiście wyglądało, mm, ale zaraz zobaczycie po prostu, o co dokładnie chodzi. Także weźmy, ym, odpalmy pierwszą falę i zaraz będziecie wiedzieli, o <laughs> co to jest? To jest totalnie broken. Oczywiście linka do tego moda podrzucę wam w opisie, gdybyście chcieli sobie też to przetestować. I też będę chciał zobaczyć, jakie dokładnie małpki tutaj mm, działają z tym, bo w sumie nie wiem, czy wszystkie. Sprawdzałem to na podstawie tylko jednej podstawowej małpki, ale na przykład, czy to będzie też działało? Czy, znaczy łódź podwodna, czy będzie też działała? No trzeba będzie się po prostu prze, ym, sprawdzić. Uwaga. I w sumie nie widzę. Tak, też to działa. Ej, to jest broken, można naprawdę robić takie taktyki. Dobra, weźmy, przyspieszmy czas, bo przecież nie będziemy tego obserwowali na prędkości razy jeden. Wy pamiętajcie, żeby zostawić lajka na koniec roku, jako że dzisiaj jest trzydziestego pierwszego grudnia, wiecie, koniec roku, także możecie zostawić ostatniego lajka w tym roku. I oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, to subskrybujcie kanał, wtedy nie przegapicie żadnych filmów właśnie z Bloonsów i właśnie między innymi takich rzeczy. Dobra, czyli mamy tak, Razor Sharp Shots <laughs> i jak to wszystko po prostu będzie biło. Też szukałem takiej mapy, to jest oczywiście customowa mapa, gdzie będę mógł po prostu postawić jak najwięcej. A czekaj, a snajper jak będzie działał? Nie, snaj... What? Czy snajper w ogóle się nie obraca? Nie, nie wiem, czy... <laughs> Nie wiem, czy snajper też będzie dzia... Nie, no on jeden balon naraz niszczy, z tego co widzę. Chociaż z drugiej strony... Nie, no jeden balon. Okej, to sprzedajemy go. Nie chcemy, nie chcemy tego gościa. Postawmy sobie statek. Sta Okej, statek widzicie też pięknie się tutaj e, sprawdza. I no i plan jest taki, żeby przetestować większość wieżyczek, żeby zobaczyć, która jest e, z nich najlepsza, która najfajniej się tutaj będzie e, sprawdzała. Dobra, to sobie na pewno weźmiemy. Mm, Advanced Intel sobie klikniemy i na przykład zastanawiam się, czy to działa także z bohaterami. Właśnie, więc to też trzeba będzie kliknąć. Przyspieszymy czas razy powiedzmy pięć, żeby to też nie trwało nie wiadomo ile, ale na przykład czy małpka klejąca będzie kleiła... Czekaj, czy ja dobrze widzę, że ona będzie kleiła więcej balonów naraz? Nawet teraz nie, nie możemy tego jakby dostrzec, ale tak, tak mi się zdaje, że ona będzie po prostu kleiła więcej balonów naraz. <laughs> Nie no, to jest ciekawy mod, bardzo ciekawy mod, wiadomo, to jest taki bardziej for fun modzik. I wydaje mi się, że jest zwiększony zasięg troszkę tych wszystkich pocisków. Bo zobaczcie, jaki ja mam mały. Tutaj też jest mały zasięg.
Tutaj też jest mały zasięg, a to przecież ma zasięg innych wieżyczek. Gdzie? A to o wiele... Chociaż nie, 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 nie wiem, czy szybciej jest ta taka, czy szybciej są te pociski wypuszczane, czy nie. Dobra, weźmiemy sobie też, postawimy mm, na przykład ninja. Dobra, niech sobie będzie tutaj ninja. Druida też postawimy, czemu nie? Niech sobie druid też strzela. Właśnie, ja muszę mieć coś na kamobalony. A, dobra, ty będziesz fokusował w głównej mierze kamobalony. Weźmiemy Seeking Shuriken. Nie, no chyba wszyscy po prostu, tak, każda z tych małpek, które postawiłem, wyszukuje balony. <laughs> To jest... Nawet nie, nie trzeba kupować, wiecie, lepszych wieżyczek, bo to, co mamy teraz, to tak dobrze działa, tak, yy, tak dużo tego atakuje. Dobra, dwudziesta trzecia runda. O, kam o, widzicie, pierwsze kamobalony się przedzierają. Mm, niedobrze, niedobrze. Dobra, trzeba będzie coś za chwilę z tym zrobić, a postawimy małpkę lodową, czemu nie? Yy, dobra, i jeżeli pamiętam, to na kamobalony to było dobre to. No to weźmiemy sobie dolne drzewko. O, i teraz będzie to lepiej działało. Czyli tak, te pociski automatycznie, widzicie, wyszukują. Cyk, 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 cyk. Yy, I po prostu one będą tutaj krążyły w powietrzu, więc na pewno będę chciał Monkey Saba sobie mm, kupić na troszeczkę lepszy poziom, bo wydaje mi się, że będzie sobie idealnie po prostu tutaj radził z tym wszystkim. Okej, dwudziesta siódma runda. A, nic ciekawego się nie dzieje. Myślałem, że będzie jakoś to lepiej wyglądało. Dobra, to sobie na pewno kupimy. Ty, ile pocisków jest? Okej, czyli każde, ja myślałem, że wiecie, to jest po prostu, o, y, zamiast jednego pocisku będziesz wypuszczał tam pięć sześć pocisków i tak naprawdę to będzie wszystko, ale okazuje się, że są jeszcze różne ulepszenia. O, o, meta-, metalowe balony. <laughs> Co to jest? Co to jest? Dobra, to teraz ulepszamy sobie tysiąc. A, jeszcze muszę Adorę postawić. Właśnie, za-, zapomniałem o Adorze. Mm, okej. <laughs> Okay. Widzę, że metalowe balony nie mają kompletnie szans. Ja też, widzicie, powinienem się skupić na czym innym i powinienem sobie ulepszać małpki albo postawić bohatera, a, no, czy tam bohaterkę, a staram się też po prostu posprawdzać, jak to będzie dalej, dalsze tiery będą wyglądały. Dobra, uwaga. I postawmy ciebie w... Może w tym miejscu? Okej. Tylko że zanim ty cokolwiek będziesz mogła... Mm, tutaj zaatakować, no to troszkę czasu minie, mimo wszystko. No, no, nawet dużo czasu minie. Dobra, weźmiemy sobie klej. Jeżeli to będzie kleiło wszystkie balony, no to <laughs> ja jestem, ja jestem jak najbardziej za. I chyba lodowa małpka. A, lodowa małpka, zobaczcie, jaki ma mały... Ty, ona zawsze miała taki mały zasięg? Widzicie to? Jaki malusi zasięg? Co jest? Aż dziwnie to wygląda. O, dobra, cannon ship. Jeszcze będziesz z armat nawalał. Widzicie, armaty lecą w każdą stronę. Więc, em, więc fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, weźmiemy sobie triple guns, to jeszcze powinniśmy więcej pocisków tutaj niszczyć. A co jeżeli samolot? Jak będzie samolot? A nie, samolot działa po prostu normalnie. Okej, to sprzedajemy samolot. Y, samolot nie jest mi potrzebny. I mamy triple gunsy. <laughs> Wszystko po prostu będzie niszczone. Zastanawiam się, czy muszę coś jeszcze ulepszać, czy raczej mi się uda mm, przejść tą mapkę już do samego końca.
Właśnie takim, takim ustawieniem. Chociaż później nie, no jak będzie sześćdziesiąta trzecia runda, to może być mały problem. Dobra, to sobie to kupimy. Weźmiemy sobie, przyspieszymy troszeczkę czas, żeby to nie trwało nie wiadomo ile. I uwaga, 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 cyk. Jak to niszczy. Dobra, za chwilę zobaczymy, jak z Moabem sobie poradzimy, bo to też będzie mm, ważna rzecz. Weźmiemy go sobie w tym miejscu. O! Nie, nie, nie wiem, czy jest więcej pocisków magicznych, bo w sumie wszystko jest od razu niszczone, więc nawet nie mogę się przyjrzeć. Uwaga, Moabik. Jo! Co jest? Na pewno Moab normalnie nie powinien być tak szybko niszczony. A tack shooter? Jeżeli bym tack shootera? Nie, tack shooter widzicie, działa dokładnie tak samo jak zwykły tack shooter. E, to, to sprzedajmy go. Nie, nie potrzebuję tack shootera. Ja chcę się skupić na zwykłych mapkach, a na przykład jeżeli postawię sobie... Aha. Okej. Okay. Dobra, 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 już mam pewien pomysł. Weźmiemy sobie cyk, cyk, laser shock i sobie ulepszymy to drzewko. <laughs> W każdą stronę po prostu. Ty, tak naprawdę mógłbym zrobić odcinek tylko gdzie bym stawiał Dartling Gunnerów i wiecie, postawiłbym ich tak dużo w różnych miejscach, że całą mapę po prostu bym obejmował. Tutaj na przykład w tą stronę leciałby pocisk, innego bym postawił, żeby leciał tutaj i po prostu nie byłoby szans, że coś się przedrze. No, to jest, to jest bardzo dobry pomysł na jakiś przyszły film, um, więc jeżeli chcecie po prostu, żebym coś takiego sprawdził, to dawajcie znać w komentarzach. Wiem, że jeszcze muszę przetestować sobie mm, czwarte tiery tych poprzednich małpek, znaczy w poprzedniego, w poprzednim odcinku, czyli Dartling Gunnera i Boomerang. Spokojnie, mam to w pamięci, ale po prostu znalazłem to. A właśnie, a Boomerang? Jak sobie poradzi Boomerang? Um, weźmiemy sobie, zwiększymy, o, zasięg. A, są też boomerangi. Okej, fajnie to działa. Dobra, ale ja chcę zobaczyć, jak to będzie działało. No i mamy pięć tysięcy sześćset, więc <laughs> zobaczmy. Może jeszcze Rocket Storm byśmy sobie kupili. Pytanie, czy wtedy rakiety będą leciały w każdą stronę, czy mm, jakoś inaczej będzie tutaj to zrobione. Zaraz, zaraz się przekonamy. Tutaj mamy cztery tysiące, tutaj dwadzieścia siedem tysięcy, więc tego nie potrzebuję. No dobra, zbieramy kaskę dalej. Dobra, przetestujmy sobie ten Rocket Storm i zobaczymy, czy będzie to leciało w każdą stronę. Wszystkie oczywiście moaby są y, totalnie gniecione. Postawiłem jeszcze alchemika, żeby... O, w sumie nawet możemy go wzmocnić. I uwaga! Nie, okej, leci to w jedną stronę. Jakby to leciało w każdą stronę, to już by było totalnie y, O P. Jeszcze myślałem, czy by sobie tego nie kupić. I bardzo możliwe, że jest jakaś małpka, której mm, nie sprawdziłem, a która by się y, pięknie tutaj y, sprawdzała. O, o, w sumie takie bomby? Ty, jakbym dał pod to dolne drzewko. Weźmy sobie prędkość razy jeden. O kurde. Oj, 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 oj. No, jakby takie bomby leciały w każdą stronę, To, to już jest broken. To, to totalnie jest broken. Bo przecież to le-, leci, nawet jeżeli jakaś tam, mm, jakaś małpka, nie, przepraszam, jakiś balon się przedostanie dalej, to kompletnie to nie zmienia faktu, że później ta bomba może polecieć, wiecie, gdzieś tutaj i na przykład przy samym końcu rozwalić tego. O, zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało z B F B. Okej, B F B jest zgnieciony. <laughs> Zgnieciony totalnie. Dobra, weźmiemy sobie rakietki jeszcze. Widzicie, nic nie może się przedrzeć. Czekam na oczywiście sześćdziesiątą trzecią rundę, bo normalnie takim, grając takim setupem, no to raczej nie powinno mi się udać tego zrobić. Jeszcze możemy przetestować tego snajpera. O, cyk i na przykład pod to drzewko iść. Jakby, kurde, snajper działał tak, żeby dużo takich pocisków wypuszczał, to by był najmocniejszym snajperem. Dobra, trzy tysiące czterysta. sześćdziesiąta druga runda, zaraz będziemy wiedzieli. Okej, sobie jeszcze szybsze strzelanie zrobimy. Mhm. Dawać, dawać mi sześćdziesiątą, e, sześćdziesiątą trzecią. Chcę zobaczyć, czy cokolwiek się tutaj przedrze. sześćdziesiąta druga, dawaj, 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 bo chcę mieć w końcu odpowiedź. O, jest. A, coś tam się przedziera, widzieliście? Co, co, tutaj coś się przedarło, ale poza tym... <laughs> Poza tym to tak ciężko. Ile ty masz w ogóle? dwanaście tysięcy. Ten ma najwięcej, bo ma sześćdziesiąt pięć tysięcy. Wydaje mi się, że to jest najlepsza małpka, m, jaką możemy sobie tutaj postawić. Wiadomo, mógłbym oczywiście ją przetestować i zrobić pod inne drzewko. I może zrobimy to właśnie w kolejnym, y, filmie. Dobra, weźmiemy sobie to. No i są... No bije dużo, nie? Ale chyba najwięcej, najwięcej mimo wszystko robi ten Monkey, Monkey Sub. A Dora w ogóle jest bezużyteczna tutaj. Nic nie robi. Tak samo jak Glue Gunner. I tak samo jak ta zwykła małpka. I Ninja tak samo, więc no <laughs> najwięcej robi ten Dartling Gunner i tutaj, e, ta łódź podwodna. To, to trzeba przyznać. Dobra, weźmiemy sobie to. No i co, i będziesz sobie strzelał, fajnie. Wszystko jest od razu niszczone. Zastanawiam się, co jeszcze mogę tak naprawdę przetestować. Chyba to Arcane Spike. E, Faster Firing Magic does huge damage to most balloon types. No dobra, tylko że problem jest taki, że nie będziesz miał zasięgu raczej. A banany? A jak... Czekaj, a może jakoś banany się inaczej będą produkowały? W każdą stronę? Nie, okej. Czyli banany działają dokładnie tak samo. A inżynier? Okej. Ty! Postawia tyle wieżyczek od razu. O, ho, ho, dobra, inżyniera trzeba będzie zostawić. <laughs> Na kiedy indziej. No, inżynier zasługuje po prostu na osobną, mm, osobne sprawdzenie tego. Okej, to teraz sobie albo Mada bym... Nie, na Mada na pewno nie uzbieram. Na to uzbieram. Arcane Spike, ale bardzo fajny modzik. Y, polecam się pobawić, może znajdziecie jakieś inne fajniejsze taktyki. I to jest też dobre do challenge, na przykład jedna wieżyczka challenge, ale z tym modem. I próbujesz znaleźć tą jedną, albo bym tą wziął, albo tą wziął. No, je-, jeżeli miałbym po prostu wybierać. Dobra, mamy magika. I ten magik... No, co, co, coś tam bije, nie? <laughs> Co, coś tam bije, ale czy on jest taki broken?
No najbardziej broken jesteś ty. Szkoda, że nie mam sześćdziesięciu czterech tysięcy, bo jakby taki piąty tier w każdą stronę strzelał, to by dopiero było. Na przykład można też oczywiście super małpkę. Super małpka też... Halo? Sup... A. Okej, bo idą balony. Czekaj. Co to są za balony? On nie może tych balonów atakować? O tak, atakuje, dobra. Ej, super małpka. Taka, powiedzmy, pod trzeci, czwarty tier. Gdzieś na środku mapy ze zwiększonym zasięgiem. To też by było dobre. Dobra, na razie go sprzedamy. Czyli są rzeczy, które trzeba będzie sprawdzić w kolejnym odcinku, czyli inżynier, super małpka i, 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 a coś jeszcze było, ale teraz zapomniałem. Nie, nie widzę na pierwszy rzut oka. No to coś jeszcze, jakaś taka małpka była, którą można by było sprawdzić, więc ym, ten modzik ma na pewno potencjał. sześćdziesiąt cztery tysiące. Tak naprawdę mógłbym posprzedawać te małpki wszystkie. E, tego, o! Albo o, tornado, tornado w każdą stronę. O, albo coś takiego. Dobra. I weźmiemy coś takiego. No, no, pokażcie mi. <laughs> Pokażcie mi te kule. Ty, idą w każdą stronę rzeczywiście. I one dochodzą aż tutaj. Czyli idealnie, gdyby się balony przebiły, to on będzie po prostu mógł powstrzymywać. Nie, ale mówię, to jest ta, tak broken combo, że tutaj ja nic nie muszę więcej robić, bo <clears throat> wszystko jest tak naprawdę zrobione i mapa już od samego początku tak naprawdę była wygrana. Także bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. Mam nadzieję, że wam też się coś takiego spodobało. Mówię, przypadkiem znalazłem tego moda, szukając w ogóle kompletnie czego innego, a się okazało, że naprawdę dużo fanu daje ta mapka. Tylko wiadomo, mogłaby być też lepsza mapka z wieloma zakrętami. To wtedy by się lepiej to sprawdziło, ale mimo wszystko um, udało się chyba wyciągnąć z tej mapy sto procent. Jeszcze tak patrzę, czy mogę coś na koniec ulepszyć. No, mogę to. <laughs> Mogę tego ninja sobie. Ty, czy on rzuca teraz? Tak, on rzuca więcej tych, ym, tych kolczatek. O, jest ząg. Ach, no był i go nie ma, tak, tak można to, tak można to podsumować. czterysta czterdzieści dolarów wygranych, także dziękuję wam za uwagę. Wszystkiego dobrego w nowym roku oczywiście. I co? Widzimy się już w przyszłym roku w kolejnym odcinku. Cześć!